Witam serdecznie. Nasze okno na świat. Cóż nam to okno? Poczta, plotki, sport, najlepszy kanał, najbardziej informacyjny i tak dalej. Żyjemy euro, konferencja reprezentacji w Hanowerze. Ja nie żyję euro, ale jak wiem, odliczamy dni do meczu z Anglią. Moder i Bereszyński odpowiadają, a po co ktoś im zadaje pytania? Był mecz hańby, będzie mecz o wszystko i mecz o honor. Probierz apeluje tu przed meczem z Austrią. Decydowany ruch, jak widzimy, ma bardzo stylową, krótkie rękawy ma i marynarkę z innego koloru niż kamizelkę i spodnie. Francuzi wydali komunikat w sprawie urazu Mbappe. Potwierdziły się doniesienia. No to skoro nic nowego nie powiedzieli, po co wydali komunikat? Tutaj lecimy dalej. Niepokojący trend w szkołach. Ministerstwo pokazało liczby. Teraz się zorientowali. Coś pięknego. Lecimy dalej. NIK zawiadamia prokuraturę, w tle miliony złotych. Chodzi o jakiś fundusz Ministerstwa Dziedzictwa Narodowego. Oczywiście żadne ministerstwo nie powinno mieć funduszu, kiedy jest deficyt budżetowy. Gdyby nie było tych funduszy, nie byłoby problemów z przekłamaniem. Proszę. Nadchodzi rewolta na wyspach. Tak źle nie było od 150 lat. Rewolta to jest rewolucja. Bez Rosji nie będzie pokoju. Kanclerz wskazuje na Putina. Zmienia się nastawienie Polaków do Ukraińców. Ojejku. Afrykański żar żaruje po Europy. Czasu coraz mniej. No niech leje. Trzeba wodę złapać. Wielkie pieniądze na pomoc suwerennej Polsce. Haniebne czyny. No to jest najzdrowsza część PiSu. Ta suwerenna Polska nic dziwnego, że jest zatraktowana. Ale co tu, proszę bardzo, pani minister. Duże zmiany w lekcjach religii. Minister zadecydowała. Mamy dzisiaj 18 czerwca. Zdecydowała, że będzie jedna lekcja religii. To jest bardzo ciekawe, ponieważ dyrektorzy szkół plany w maju budują, plany lekcji, zatrudnienia i zostały te plany ułożone i nagle będą musieli coś zrobić z nauczycielami, którzy będą mieli zamiast dwóch lekcji religii w klasie jedną. No co? Dalej. Ukraina dostała F-16, ale ma kolejny problem. W tle decyzje USA. Same problemy z tą Ukrainą. Kanclerz Austrii nie ma złudzeń. Szef NATO ostrzega mocarstwo. Decydujące chwile w Lidze Narodów. Rywale Polaków pociąg. Co za...
Rosja przyznała się do bolesnej straty. Szukają ukraińskiego dowódcy. Zgubili go. Popularna wyspa nie chce turystów. No coś pięknego. I lećmy dalej, bo to są takie informacje niesamowite. Seria ostrzeżeń dla całej Polski. Dziś trzeba szczególnie uważać. Oj, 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 oj. Sieć protestuje. Z bankomatu wypłacisz dziś tylko 200 zł. No to trzeba obejść kilka bankomatów. Rezygnacja Benedykta XVI. Franciszek zdradził jej powód. Dlaczego zdradził? A może tylko podał? Przepraszam, mam straszny katar. Wiadomo, jaki był powód. Były tam problemy finansowe, kiedy abdykował, zniknęły problemy finansowe. Będzie nowy taryfikator punktów karnych. Tych nie da się skasować. No bzdet kolejny. Te punkty karne trzeba prowadzić ewidencję. Wieści o Rozenek to nie były same plotki, płotki. Oficjalnie potwierdził. To koniec. Rozenek to jest nazwisko takiego aktora, którym ta pani odziedziczyła i się posługuje. Powinno się, nie można nie powiedzieć Rozenkowej. No dobrze. Grabowski nienawidził tej postaci. No może nienawidził, a co, kogo to obchodzi? To po co grał? Pieniądze. Ze wstrętem brał pieniądze, jak to mówią. Pecunia non olet. Pisze się pecunia. Trudne przeżycie Danuty Holeckiej. Wymieniono jej nazwisko, a tłum milczał. O, jak jej. To chyba jej pycha nie została zaspokojona. Doda wyszła na scenę, by odebrać nagrodę. Wtedy doszło do niespodziewanego, no niesamowite. Po słowach Prokopa zrobiło się niezręcznie. Zakpił z problemów z Kraśki. No straszne. A tu co dziwne. Maciej Stuhr, to się czyta Stuhr, nie grył się w język. Boleśnie zadrwił ojca. Osioł roku. Albo to zrobił nie boleśnie, tylko zrobił tak, powiedzmy, no spontanicznie i tak jakoś serdecznie, ale nie... Bo jeżeli tak, to nie powinien tego robić. No czytamy. Bezludne plaże nad Bałtykiem. No fantastyczne wiadomości. Polacy mają je w swoich ogrodach. Nie zdają sobie sprawy z zagrożenia. Słynny pseudonim przyniósł jej sławę. Dziś nie chce być z nim kojarzona. Co to jest? Kto to jest? Skaldowie po śmierci Jacka Zielińskiego znowu wokalistą padły nazwiska. To oni już chyba z 50 lat występują, albo 60. Jeszcze mają siłę, no wszyscy będą po kolei umierać. Pamiętam, był taki dowcip za komuny przed 89 rokiem. Przychodzi Zieliński, ten Andrzej, nie Jacek, do sklepu. Pyta się, za czym ta kolejka? A ludzie mówią, pomarańcze. To poproszę kilogram, bez kolejki. A oni się pytają, a pan kto? Zieliński. No to co? Nie Skaldowie. No to co? To była taka grupa muzyczna Janczarskiego.
Kate przekazała tajną wiadomość. Niesamowite, już wiadomość nie jest tajna. Kochała go nad życie, gdy zachorowała, zostawił ją samą. Kwaśniewska ma z nią bliski kontakt. Mało kto słyszał o ciotce Oli. Ja nie słyszałem i nie chcę. Jeden dzień, gdzie obejrzysz wzruszającą historię Emmy i Dextera. Nie chcę oglądać. M jak miłość ze zmianami po wakacjach. No niesamowite. Myślałem, że ciągle to samo. To absolutny koniec legendy Rocka. Nie ma żadnych szans na powrót. No to może coś ciekawego. O! Incydent z udziałem polskiego. I to tuż przed wylotem do Słowenii. Oj, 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 oj. Oglądamy tylko obrazki, nie patrzymy tam. Michniewicz wywózł po meczu Polaków. Nie ma o tym zielonego pojęcia. No i kogo to obchodzi? Wielki powrót Pi. Skandal w trakcie roku. UEFA reaguje. Oj, oj, oj. Sensacyjny ruch Sabalenki i koszmarne. Same sensacje. A tak naprawdę jak się wczytamy, to nic. Decydujące chwile. Nagranie jagiellońskiego kibica hitem internetu. I nie widziałem. Hit to jest uderzenie. Aż trudno uwierzyć, co się stało. Nic się nie stało. Wojciech Górski o meczu Polska-Holandia na antenie Polska. Kto to jest Wojciech Górski? Wnuczek trenera? Nie wiadomo. Co za wystąpienie Lewandowskiego. Mocne słowa w szatni, jest nagranie. A to może by zagrał, a nie miał kontuzji. Co to za zawodnik, co ma kontuzję na najważniejszą imprezę roku? A czy był królem strzelców jak Lato czy Deyna? Scenariusz jak z horroru. Polska w piątek może odpaść. No pewnie, że może. I pewnie odpadnie. Ja tego oczywiście nie życzę, tylko to jest to nabijanie, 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 nabijanie. Furia w Belgii. W stronę piłkarzy poleciały gromy, czyli błyskawice. Gromy to po polsku. Zaskakujące komunikaty rywalek Świątek. I jeszcze takie znaczące zdjęcie. Oj, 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 oj. Wieści o Tuchlińskiej i Wojciechowskim nadeszły nagle. Sypią się gratulacje. Dla Wojciechowskiego w sprawie Tuchlińskiej, czy dla Tuchlińskiej w sprawie Wojciechowskiego? Nie jest napisane. Ruszył nowy program rządu. No to znana marka odzieżowa upada po raz drugi, czyli raz się podniosła. Wejdzie do Sejmu za Macieja Wąsika. No ktoś musi wejść. Niekwestionowany król drożyzny, ten koszyk chyba. Fałszywe polskie borówki. Klamka zapadła, będą zwolnienia. Były wielkie plany, ale idziemy dalej. Na pewno będzie coś ciekawego. Przepraszam jeszcze raz. W Polsce ruszyła produkcja nowego samochodu. Składa się, a nie produkuje. Wypiłem piwo i wsiadłem na rower. Czy policjant zabierze mi prawo jazdy? Powinien zabrać rower. Nowa Mazda już w Polsce. Wjechał do tunelu 170 km na godzinę. No cóż, miał fantazję. Niemieckie ograniczenie B i Nasse. Kogo dotyczy? No co za bzdety. Nowe spalinowe silniki Toyoty mogą zmienić. Właśnie tu słyszałem, że Toyota Toyota jakoś tak w zielony ład się nie bawi. Oj, oj, oj. Wraca moda. Bez specjalnej naklejki nie wjedziesz do niemieckiego miasta. Nie będę wjeżdżał. Pij raz dziennie, zbija cholesterol. Angelina Jolie zachwyca na czerwonym dywanie. Co ona tam zrobiła? Schow skradła inna gwiazda. Czym zachwyca? Jak zagęścić trawnik? Ojejku. Odkryto związek pomiędzy kawą a chorobą Parkinsona. Kluczowa jest, jaki związek odkryto? Nic nie odkryto. Tradycyjny sposób parzenia kawy wraca do łask. Nie spędzisz w kuchni więcej niż 3 minut. Fantastyczne. O! Wybierz roślinę balkonową. Jak spakować się na wyjazd? Zależy na jaką ma się walizkę. Owoc wymiata toksyny z organizmu. No piękne, same cudowne. Tu technologie. No nie czytamy. O Putin za wszelką cenę chce stworzyć jedną, ciekawe jakie. Ważne słowa słynnego szefa kuchni po wypadku. Zwrócił się do rowerzystów. I po co? Żaden rowerzysta cię nie wysłucha. Myśl o kuchni, nie o rowerzystach. Kilka minut roboty gotowe. Genialna przekąska dla gości. No, nie wiedzą, co, jak zdefiniują geniusz. Ile zrobisz, tyle zniknie ze stołu. No oczywiście, jak rodzina głodna, to wszystko zje. Tak podane placki zachwyciły gości. Co te placki mają? Kawałek cytryny, trochę kawiora. Kotlety ambasadora zawsze robią furorę. Tak. Najprostsza zapiekanka z makaronu. Soczysta zapiekanka z kurczakiem. Krem do tortów. No pięknie. Zapomnisz o zwykłych mielonych. Ogniste ziemniaki z sosem. Zwykle są mrożone. Ziemniaczane krążki z rabarbarem. No coś pięknego. O i od tego się tyje. Co kupić tacie? Mało pracy. Znowu od tego się tyje. Błędy, które... Magnolia. O, pomponik. Nagle Grabowski odpuścił pogrzeb kipiel sztuki. To ta, co ze Szczecina samolotem latała. To pamiętam. Nazwał Janinę materialistką, a teraz to. Spotyka się z gwiazdą TVP. Janinę, ojejku. A któż to jest? Taką emeryturę zostanie Zenek Martyniuk. Kwota to niech se Zenek dostaje jaką chce. No tyle ile zapracował, tyle będzie miał. Rogalska pokazała w sieci wideo ze ślubu. Fani w szoku. Ojej. Gorzkie doniesienia z zamkniętych. Przecież jeżeli ja bym się wypowiedział na temat pazurów, to zaraz by mnie posadzili do sądu, że wtrącam się w ich sprawy.
Turnau pokazała to wzięcie, kto to jest Turnau. Był taki... Podsyciła plotki o romansie. Kuba Wojewódzki zakpił z Golec u orkiestra i Żabsona. Nie wiem, kto jest Żabson. Ma dla nich propozycję. Gorzkie doniesienia z domu Englerta. Romans Diagra z piłkarzem potwierdzono. Tu nagle tak, a gdzie? A gdzie pilot? Pani Gardias, a co z pilotem? Niezgoda przerwała milczenie w sprawie małżeństwa, czyli to jednak prawda. No i tak se, takie bzdury, o, syn Rewińskiego nie będę. Duet matki i córki zbiera nagrody. Plotki zniszczyły mu karierę, jakieś bzdety, epickie widowisko. Czy Gwiezdne Wojny doczekają się powrotu? Nie doczekają się. Dorociński w poruszającej roli, czyli to nie jest taka rola, gdzie jest nieruchomy, tylko się trochę porusza. Wielki przebój zaśpiewany. W TVN oburzał miliony widzów. Ten z lewej czy ten z prawej. I widzicie, kochani, takie bzdury, bzdury, bzdury. A to jest najważniejszy portal informacyjny. Porady jeszcze są. Miękkie i soczyste kotlety. Znowu, znowu, o tu jakieś jeszcze porady. Tam na dole były oferty dnia. Najlepszy kanał Interia. Najlepszy. A to ten paluchem pokazuje, nie wie, że się pokazuje całą dłonią. Dziękuję za uwagę.